Super jest ośmiorniczka, no nie? Ośmiorniczka? Mama, gdzie jest ośmiorniczka? Jaka ośmiorniczka? Ja tylko gotuję. Co gotujesz? No jak to co? W piekarniku. Co? Ośmiornicę. Kupiłam, znaczy znalazłam ją tutaj. Ale dziwne. Może twój tata kupił. To była moja zabawka! Mama, dawaj mi tam ośmiornicę. Nie, to jest na obiad. Nie mam co gotować. Zostaw, zostaw. Ach, a co tu znowu za hałasy? Zostaw, zostaw. Nie, to ty zostaw, to jest na obiad. Co jest na obiad? Mamo, co jest na obiad? Ośmiornica, tylko ona mi zabiera. Mamo, to nie jest prawdziwa, tylko pluszak. E, jasne, jasne, wiedziałam. Masz, słoneczko, baw się ją ile chcesz. No mam nadzieję, że mi nigdy już nie zabierzesz. Dzieci, wróciłem. Tata, tata! Gdzie ty jesteś? Tata, tata! Tata, tata! E, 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 gdzie ty jesteś? A! Nie strasz mnie tak więcej. Gdzie jest ośmiornica? A co, chcesz ją zjeść tak jak mama? Nie. A tak w ogóle gdzie jest mama? E, tata, ty się nie znasz. Mama odpoczywa. Przede wszystkim znowu się wywaliłeś. Ale super. Wywaliłem się. Gdzie się się tak wywalam? Ech. Och. Siostra, co robimy? Nie, ja nic nie chcę robić. Ty się sama baw. Bo ja zamierzam iść się kąpać w pięknej kąpieli. To nie ma sensu. Powinnaś powiedzieć, że się kąpiesz w wannie, a nie w kąpieli, kąpiel, kąpiel. Co to za kąpiel? Nie odzywaj się, umiem mówić. Weszłaś w ścianę. Tak, wiem. I już nie wchodzę. O, a może pojedziemy? Na baseny. Dzieci, no co to za znowu hałasy? Cicho bądź, bo jeszcze nas zabije ośmiorniczko.
Ach, bawicie się w chowanego, czy co? I gdzie jest ojciec? Nie wiem. Odezwałaś się, ośmiorniczka. Lecimy! Uff. A, co to jest? Moja przytulanka. Co ty jesteś na dachu? Nie, nie jestem. Jestem obok ciebie. Nie wiem gdzie. Uwaga, lecę! No co ci się stało? Nic, mamusie, co ty wygadujesz? Nic mi się nie stało. No ja mam nadzieję. Idę wziąć prysznic. Ludzie, co wy macie dzisiaj z tym prysznicem? Ja to się umyję dopiero wieczorem. <clears throat> Siostra? Co chcesz? No ja mam takie pytanie, czemu wy wszyscy jesteście bielutcy, a ja, a ja taka brązowa jak mój tata? Eee... Nikt nie zauważy, pomaluję ich na brązowo. Tego tatę, mojego tatę i moją siostrę. <laughs> Ale będzie prank. <laughs> Eee, nie wiem, może po prostu ja muszę lecieć. Pa! Ech. Hmm, jedna, ale trudno. Mama, co do jedzenia? Jak to co zdrowe warzywka sobie wyjmij? Dlaczego ja? To powiedz tacie, nie jestem tylko sama. Co za pomoc. Tata! Jest w pracy. Nie widzisz? E, aż spadłam z wrażenia. <laughs> Jak to jest w pracy, to kto mi da obiad? Może ty? Nie, ja wychodzę. Co? Pa. Super. Zostałam sama. Nie bój się, ośmiorniczka, już wiem, kogo zjemy. No dlaczego to się nie chce wsadzić? Dziewczyny, co wy tam robicie? <gasps> To jest pluszek, nie da się go upiec! No swoją ulubioną zabawkę chcesz upiec? Żartujesz sobie, by się wtedy spaliła. No co ty, mama, nie chciałam. Chciałam... Chciałam ją upiec! Cicho bądź. Nic, nic, ja nie chciałam jej upiec wcale, wcale.
Czemu zawsze ja muszę być w domu sama? A czemu? Właśnie, mogę zrobić taki dzień dla ciebie na odpoczynku, a tata będzie się nami zajmował. To idealny pomysł. Dzwonię po ojcusia i już będzie sama. Pa! Hmm. A za ten czas... <laughs> Poimprezuję sobie w pokoju mojej siostry. Włączę sobie piosenkę. I... Uuu, chciałeś mi szeptał, czuły słowa maja ma i płonie świat, kiedy słyszę twoje maja ma. Lecz widzisz! Co to za hałasy? Dziś to gwiazd, ten ostatni... Co to za hałasy? Muszę to sprawdzić. Dziecko, co ty robisz? Maja, Maja, Maja! Pip! O, cześć, tato! Mama powiedziała, że zrobiłaś jej dzień wolny dzisiaj. Właśnie! Będziemy dzisiaj tylko razem spędzać czas. Chodź! Mam już pomysł na pierwsze. Rób to, co ja. Odbij się, głowę uderz w podłogę i chlas! Co? Nie, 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 nie. Ja nie wytrzymam. To ja może też sobie zrobię dzisiaj dzień wolny. Może siostra się tobą zajmie. Co? Nie ja! To pa, dzieci. Super. Siostra, mam już pomysł. Upieczymy sobie kebaba, zrobimy parasolki, zrobimy, zrobimy drzwi nowe, rozwalimy cały dom i będziemy szaleć i zaprosimy wszystkich naszych kolegów. Eee, mama mnie zabije. Pojedziemy do akwaparku. Co? Hurra! Akurat jestem przygotowana, mam już kąpielówki. Co? Cały czas nasze je. Ja nie zauważyłam. No co ty nie powiesz? Ech, no to do zobaczenia w domu.